Słowa Maryi do czcigodnej Marii z Agredy. W ostatnim dniu, kiedy wszyscy ludzie zostaną osądzeni, potępieni poczują gorzki żal, że nie poznali z własnej winy, jak wielka i wpływowa była opieka świętego Józefa, by pomóc dostąpić zbawienia i Bożej łaski. Świat nie poznał dosyć, jak wspaniałe są przywileje, którymi Pan obdarzył mego świętego małżonka i jak wielkie jest jego wstawiennictwo u mego boskiego Syna i u mnie. Zapewniam was, że święty Józef jest wśród najpotężniejszych w zatrzymywaniu Bożej sprawiedliwości przeciw grzesznikom.